Już można śmiało powiedzieć, że wiedzieli. Wiedzieli, że woda leci, ale nic z tym nie robili. Czy to prezydent Jeleniej Góry, czy to bardziej w innych rejonach Śląska, Dolnego Śląska, Górnego Śląska. Wiedzieli dokładnie, że zbliża się katastrofa, a nic nie powiedzieli. I teraz tak. Coraz więcej informacji dochodzi do nas, że grasują bandy, które okradają biednych ludzi, którzy przegrali z żywiołem, których domy zostały zniszczone. Dlaczego państwo zawiodło? To jest pytanie. Czy jest tak, że... Bo rodzą się różne teorie spiskowe. Wiem, że ktoś powie, że przesadzam i tak dalej, ale no jak inaczej tego nie nazwać? Ludzie muszą sami się bronić. Niektóre służby po prostu może nawet nie tyle odmawiają, tylko mówią, że przyjadą, a nie przyjeżdżają. Ja wiem, że roboty jest od groma, ale jeśli radni gmin mówią, że jest źle, no to jest źle. Ogólnie dzisiaj porozmawiamy z moim gościem, Jacek Międlar w prawo.pl. Witam cię serdecznie, Jacku.
Dzień dobry.
Porozmawiamy o tym, bo Jacek mieszka w Brzegu. Brzegu przez cały dzień wczoraj wraz z mieszkańcami tego miasta przygotowywał się na falę, robił wszystko, pomagał, żeby obronić przed tą falą. Ale zanim przejdziemy do rozmowy z Jackiem, chciałbym wam podziękować za to, że jesteście, że wspieracie. Zachęcam do wsparcia PSTV. Również zrzutki, którą cały czas dla mieszkańców Lądka Zdrój prowadzimy. W opisie tego materiału jest. Pomagamy Ani Martynowskiej, czyli doktor, która jako jedna z pierwszych stanęła do walki z tym, co się działo w tak zwanej najbardziej popularnej chorobie na świecie. Kochani, zapraszam do wsparcia. Jeśli ktoś woli, to może zawsze postawić mi kawę pod tym adresem. Mówimy jak jest, no i dzisiaj będziemy o tym mówić. Jacku, może zacznijmy od tego, jak sytuacja w Brzegu wygląda teraz, jak wczoraj wyglądała, co mieszkańcy wraz z tobą robiliście tam.
Przez Brzeg, który mieści się na terenie województwa opolskiego, w zasadzie na styku województwa opolskiego z województwem dolnośląskim, przepływa Odra i sięga ona ponad 7 metrów, 710 centymetrów. Rozlewa się na boki, jest coraz szybszy nurt. Wczoraj od godziny 16 do północy, a nawet po północy, zakończyliśmy prace związane z sypaniem piasku do worków. Tam umacnialiśmy jedną ze stron rzeki.
Halo, halo, halo.
No przerywa coś, przerywa, dzwonią do ciebie, dlatego przerywa.
Przepraszam, wydzwaniają do mnie. Tam umocniliśmy jedną stronę. Tak naprawdę no, kilka ton, kilkadziesiąt ton piasku w workach zostało wywiezionych na wioski, bo pamiętajcie Państwo, że te worki, które są przygotowywane, nie są tylko używane do ochrony miast, ale także i wiosek. Powiem Państwu tak, jedna uratowana piwnica i ta praca naprawdę ma sens. Co jest przepiękne, mnóstwo młodzieży licealnej, kibiców Śląska Wrocław z FC Brzeg, narodowcy, skinheadzi, także kobiety, które nie bały się tych worków podnosić i wrzucać na pakę. Zatem naprawdę wielka narodowa mobilizacja i Ochotnicza Straż Pożarna pomagająca nam w tym wszystkim, ale nie da się ukryć, władzy tam w zasadzie nie było, chyba żeby po to, aby powiedzieć: jestem z wami, zróbcie tam, zróbcie tam i robienie sobie zdjęć lub nagrywanie filmików na telefon. Na tym się tak naprawdę ta pomoc skończyła. Jednak dla mnie, co jest najbardziej przerażające, Brzeg, który naprawdę bardzo broni się przed zalaniem, bo ta fala kulminacyjna ma przyjść prawdopodobnie dzisiaj, mówiło się o dzisiejszej nocy, tej fali jeszcze nie było, prawdopodobnie ona przyjdzie dzisiaj. Nie ma pomocy ze strony wojska w tym mieście. Nie widzimy tego wojska, nie widzimy wojsk żołnierzy zawodowych w ogóle. To jest oczywiście jeszcze obszerniejszy temat. Natomiast dostrzegam wielką mobilizację wśród zwykłych cywili, a mnie osobiście bardzo cieszy potężne zaangażowanie lokalnej młodzieży, młodzieży w wieku licealnym i w wieku studenckim. Naprawdę piękny widok, jak potrafią się zmobilizować, mimo że ważą niektórzy po 50 kilo, to biorą te worki, sypią ten piasek i przewalają te tony, naprawdę tony ciężkich gabarytów, by pomóc swoim sąsiadom.
Słuchaj, to nie jest pierwsza rzecz, to nie jest pierwsza relacja osoby, która na żywo pomagała, czy też broniła swojego dobytku, bo mieszkasz w Brzegu. Więc mam takie pytanie, czy możesz podpisać się po tym, bo dzisiaj widziałem bardzo taki popularny klip jednego z radnych z gminy, mniej więcej w tym samym terenie, może troszeczkę bardziej w Śląskim, który mówi wprost, że jest taka sytuacja, że państwo skapitulowało. Mówi oczywiście w mediach gadające głowy różnych komendantów różnych służb, mówi, że jak to pomagają, jaka to jest mobilizacja, a tak naprawdę mobilizacja jest cywilów, ludzi, którzy widzą, że nie mogą liczyć na władzę. Jak to osądzasz?
Nie tyle osądzam, co ja sięgam po wiadomości, które docierają do mnie z samych źródeł. Ci, którzy są dowódcami różnych większych brygad żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej, mówią śmiało, że tydzień wcześniej władza powinna podjąć zdecydowane kroki i robić to, co robi się dzień przed przyjściem fali. Władza wiedziała, miała informację o tym, że z Czech nadejdzie fala, że będzie spuszczana woda, że jest o włos od katastrofy, a nic w tym zakresie się nie robiło. Szanowni Państwo, tak naprawdę mniejszość żołnierzy zawodowych angażuje się w pomoc przed zalaniem miast. Dopiero gdy miasta zostaną zalane, tam są wysyłani żołnierze zawodowi i tam pomagają najczęściej Polakom, którzy potrzebują pomocy. I to jest przerażające. Wojska Obrony Terytorialnej wykonują wspaniałą robotę, Ochotnicza Straż Pożarna i zwykli cywile, podkreślmy to bardzo jasno, mobilizują się. W ostatniej chwili otrzymujemy ten piasek, worki, te nitki do tego, by ten piasek zawiązywać i organizujemy sami sobie pomoc. Zostaliśmy pozostawieni. Nie ma tych kolorowych, nie ma tych imigrantów, nie ma tych, którzy przybyli do nas w 2022 roku. Ja w dniu wczorajszym naliczyłem się dwóch Ukraińców w gronie setek osób, setek Polaków, którzy sami może i nie są zagrożeni, bo moje mieszkanie nie jest zagrożone, jestem na pagórku. Wiele innych osób przyjechało z różnych miejscowości, by tylko Brzeżanom pomagać, ale naliczyłem się dwie osoby narodowości ukraińskiej. Jedna to była Ukrainka, która chciała nosić te worki z piaskiem, drugi to był Ukrainiec od lat mieszkający w Polsce, którego znam z treningów kickboxingu i który angażował się. W ogóle wiele osób z siłowni, które znam, tam właśnie było i pomagało i tak naprawdę więcej tych osób nie było. Ja się pytam, czy to jest ta wdzięczność za 2022 rok ukraińskich cywilów, których wielu Polaków przyjmowało pod swój dach? Gdzie są ci obrońcy klimatu, którzy powinni walczyć o miasta, o rzeki, powinni walczyć o tę naturę, która jest degradowana przez potop, przez kataklizm? No ja tych ludzi nie widziałem. Widziałem kibiców Śląska Wrocław, widziałem zwykłą młodzież, która no nie była ubrana w stylu tęczowym i nie oszukujmy się, jeżeli przychodzi do katastrofy, przychodzi do sytuacji granicznej, to możemy liczyć właśnie na tych, którzy takie, a nie inne narodowy solidaryzm i patriotyczne wartości wyznają. Tymczasem władza nas oszukała, bo tydzień wcześniej słyszeliśmy, że rzekomo nie ma się czego bać. Nysa została zalana, mój kolega w 12 osób w domu mieszkają, helikopterem ich ewakuowano. Jedna z osób po wpisie, który opublikowałem na jego temat, nawet wspomogła go finansowo. Bardzo tej osobie z tego miejsca dziękuję.
Byli ewakuowani, wiele innych osób z Nysy, z Głuchołaz, z Kłodzka straciło swój dobytek. Sąsiedni Lewin Brzeski, miejscowość obok brzegu, w 80% została zalana ta miejscowość. Tam teraz ludzie pływają pontonami i łódkami. Ich zapewniano, że nic im się nie stanie. Worki z piaskiem, kołnierze od straży pożarnej zalewane wodą winny być rozstawiane tydzień wcześniej. Tam powinno tydzień wcześniej być wojsko polskie zawodowe i tam powinno wykonywać zadania, będąc opłacanymi z naszych podatków, drodzy Państwo. Oczywiście słyszałem, że dzisiaj 100 żołnierzy jakiejś jednostki wrocławskiej pojechało na jedną z dzielnic wrocławskich, gdzie tam rozkładają worki z piaskiem, ale ja pytam, gdzie byli tydzień wcześniej? I MGW, Czesi, nawet informacje medialne wskazywały bardzo jasno, że do nas, do Polski zbliża się prawdziwy kataklizm. Pytam także, gdzie są przyjaciele z Zachodu, z Niemiec, z Ukrainy czy z innych krajów, które podobno są naszymi wielkimi przyjaciółmi. Jedynie Czesi nam podarowali swoją pomoc w postaci helikopterów, pomocy ratowników. Nic więcej do nas nie spłynęło. Powiem jeszcze więcej. Niemcy w ramach wdzięczności wprowadzili kontrolę na terenie granicy, na terenie wszystkich swoich granic, w tym na terenie granicy niemiecko-polskiej. Nie ma tej pomocy, jesteśmy zdani na siebie. I ja zadaję sobie pytanie, czy to nie jest wyreżyserowane, bo ja nie mam innej odpowiedzi na to, jeżeli my otrzymujemy informacje o zbliżającym się kataklizmie i przed faktem wojska, żołnierze zawodowi nie angażują się w ochronę polskich miast, dopiero potem, gdy miasta są zalane, tam żołnierze zawodowi docierają. No, szanowni państwo, no, wnioski nasuwają się same. Byłem tego świadkiem, jestem tego świadkiem i takie informacje do mnie spływają od osób, które bezpośrednio są zaangażowane w takie właśnie działania.
Jacku, jedno pytanie kolejne, bo musimy tutaj też to o tym powiedzieć. Szabrownictwo, czyli obrzydliwe zachowanie wielu ludzi. Dzisiaj z ust tego człowieka, tego radnego usłyszałem coś takiego, że policjanci nie reagowali na to, że na przykład kilku zorganizowana banda oprychów okradała na przykład jakiś supermarket albo sklep, widząc to i nie reagowali. Czy do ciebie dochodzą też takie sygnały, że zaczyna się robić coś tak ohydnego jak żerowanie na ludzkim nieszczęściu?
Takie sygnały do mnie nie docierały ani z Lewina Brzeskiego, ani z Kłodzka, ani z Nysy, ani z okolic Brzegu. Zatem ciężko na ten temat mi się wypowiadać. Natomiast jeżeli do takich sytuacji dochodziło, to są to zachowania iście obrzydliwe i z całą mocą je potępiam.
Dobra, to kolejna rzecz. Kredyty. Dla Ukraińców zero, dla deweloperów zero, dla Polaków pożyczka 2,5%. Czy to może obudzić Polaków i jednak, żeby pogonić tą władzę, tę całą klasę polityczną, o której ty często piszesz, mówisz, o której ja mówię, piszę, ostrzegam, no bo nie wiem, jak to skomentować, po prostu nie wiesz, widząc już nawet na tym momencie, na tym etapie ogromną tragedię Polaków, którzy zostali zostawieni samym sobie. I wychodzi jedna pani minister z drugą i mówi, no 2,5%, damy wam nisko oprocentowane kredyty. Boże, normalnie, oj, jak to skomentować, bo ja nie wiem.
Rządzą nami zdrajcy i nie mam co do tego żadnych wątpliwości. To jak jesteśmy traktowani, widzą Polacy. Rozmawiałem na ten temat z wieloma osobami, gdy mieliśmy taką minutową czy dwuminutową przerwę między rozkładaniem tych worków z piaskiem. Wszyscy mówią bardzo jasno, gdzie są Ukraińcy, dlaczego nam nie pomagają. My im pomagaliśmy, rozdajemy im 800+, otrzymują socjale, mają wszelkie możliwości, by wykupywać polskie nieruchomości. Tymczasem nam nie pomagają. Nie pomaga nam polska władza, pomaga zagranicy. I Polacy są przerażeni, a równocześnie są zbulwersowani i widzę, że chcieliby coś z tym zrobić, ale nie ma tej iskry, która mogłaby ich popchnąć do jakiegoś działania. Nie wiedzą, jak tę władzę odebrać, zwłaszcza w dobie tak zmasowanego ataku medialnego. Ja to widzę, państwo to widzicie, no ale ja się pytam, co my z tym realnego robimy? Bo my nie bronimy się przed tą zdradą, która ma miejsce także i teraz. I ja mam nadzieję, że nie jest tak, że Polacy z północy czy z południowego wschodu Polski patrzą na nas i tylko przymykają oczy, w ogóle tym się nie interesują, że tutaj na terenie południowo-zachodniej Polski dzieją się naprawdę rzeczy bardzo nieciekawe i ludzie po prostu tracą swój majątek. No, polska władza nas, polskojęzyczna władza nas zdradza, nie ma co do tego żadnych wątpliwości, ale zdradzają nas także ci, którzy zapewniali o swojej lojalności, o swojej wdzięczności, o swojej dobroci, o tym, że będziemy mogli na nich liczyć. No, po raz kolejny okazuje się, że możemy liczyć sami na siebie. I podkreślę raz jeszcze, ja jestem przerażony zachowaniem, no nie samych żołnierzy, bo to nie sami żołnierze za to odpowiadają, ale decydującej góry. Czy to jest minister obrony narodowej, czy jest to jakiś inny dowódca, ale wydaje mi się, że są to bezmundurowi dowódcy, którzy nie zrobili nic, aby tydzień wcześniej działać w taki sposób, w jaki działa się teraz. Teraz tak naprawdę to wszystko dzieje się już post factum, w ostatniej chwili i tak naprawdę rzutem na taśmę. Jedne miasta zdążą się obronić, inne miasta nie zdążą się obronić. Docierają do mnie informacje, że Wrocław kompletnie nie jest przygotowany na powódź, że Wrocław na pewno oberwie tą powodzią. No i teraz pytanie, czy Polacy wyciągną wnioski i Sutryka wyrzucą do śmietnika, czy też nie.
No właśnie, to jest dobra rzecz, Wrocław, bo to w końcu twoje rejony też. Pozdrawiamy kibiców Śląska Wrocław. Kochani, mnie to mrozi krew w żyłach, że miasto tak piękne, które tak przecierpiało w 97 roku, teraz wielu mieszkańców Wrocławia śmieje się nawet z takich rzeczy, jak ty powiedziałeś przed chwilą, żeby przynajmniej się przygotować, że dmuchać na zimne, żeby nie było post factum, a oni mówią, nic nie będzie, wszystko jest okej, no bo w końcu w telewizorze mówią, że będzie. No nie będzie. Dlaczego miasto jest zagrożone? Co o tym powiesz?
Wczoraj po północy dzwonili do mnie z Wrocławia i mówili, że działają, oczywiście jako cywile, że bardzo wiele młodych osób angażuje się w te akcje antypowodziowe, że Polacy wiedzą, czego mogą się spodziewać, zwłaszcza mając w pamięci rok 1997. Ja wtedy miałem zaledwie 8 lat, a pamiętam te wydarzenia przerażające. Wielu moich znajomych doświadczyło tego, że ich dzielnice całe były pozalewane i Polacy jako cywile chcą się bronić i sami się bronią. Natomiast bez sensownych działań wojskowych, wysadzeń wałów w odpowiednich miejscach, spuszczeń wody w odpowiednich miejscach na terasy, na te pola zalewowe, tak naprawdę Wrocław nie zostanie uratowany i możemy spodziewać się, że ze 2-3 dzielnice zostaną zalane przez Odrę, przez wodę i naprawdę dojdzie do niemałej katastrofy. Czy Polacy wyciągną wnioski, czy dostrzegą, że władza po raz kolejny nie zdała egzaminu w sytuacji, gdy trzeba było interweniować? Nie wiem tego. Niestety ostatnie wydarzenia, wybory sprzed ostatnich lat podpowiadają mi, że Polacy nadal lubią głosować na tych, którzy ich oszukali. Nadal mają w sobie pewnego rodzaju syndrom sztokholmski i głosują na tych, którzy ich zdradzili. Tymczasem na przykładzie tego, co się wydarzyło, staram się nie wykorzystywać w żaden sposób tych wydarzeń związanych z powodzią do celów politycznych, no ale nie oszukujmy się. No, władza w żaden sposób nie zdała egzaminu z tej powodzi, a Polacy z Wrocławia mówią bardzo jasno, szykują się na wielką wodę.
No dobrze, Jacku, mam do ciebie takie pytanie. Zabawmy się, czy też skomentujmy nawet kwestię, o której mówiłeś, wspominałeś o Ukraińcach. Od jakiegoś czasu bardzo mocno wiele osób wpycha Polskę w wojnę na Ukrainie, bo mówi o tym, żebyśmy się jakoś zaangażowali w ten konflikt. To oznacza wybuchające rakiety na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. Zobacz, przy takiej tragedii, jaką jest powódź, państwo jest w rozsypce. A co by było, gdyby rzeczywiście tutaj spadało kilka bomb dziennie? Przecież tu tego by nie było zupełnie. To by był totalny chaos, totalna anarchia. W jakim państwie my żyjemy, twoim zdaniem? Czy w ogóle to jest państwo, czy tylko to się nazywa jako kraj, jako państwo zarządzające przez kogoś, kto udaje, że zarządza?
Czy ja na to, co się dzieje, patrzę z wielkim niepokojem i zastanawiam się, czy przypadkiem dopuszczenie do katastrofy na terenie południowo-zachodniej Polski nie było przemyślane przez naszą polską władzę, polskojęzyczną władzę. Czy to w powiązaniu z wprowadzeniem kontroli na granicy polsko-niemieckiej nie miało na celu także destabilizację i ewentualne uniemożliwienie ucieczki Polaków na zachód w dobie jakichś działań, które są szykowane, zwłaszcza gdy w tę wojnę ukraińsko-rosyjską permanentnie jesteśmy wrzucani. I dzieje się to nie tylko w 2024 roku, ale dzieje się to od lat i tak na te wpychanie nas w wojnę należy patrzeć nie punktowo, ale całościowo od tych ostatnich lat. Ja się zastanawiam, czy to wszystko nie ma na celu w pewien sposób sprawdzić cierpliwości Polaków, a równocześnie zaangażować wojska także być może w dobie tych właśnie powodzi, ponieważ jak już miasta są zalane, to wojska zawodowe są angażowane w pomoc Polakom. Czy to nie ma na celu ściągnięcia wojsk ze wschodnich terenów państwa po to, by destabilizować obronę na terenie wschodnim i nas w ten sposób osłabiać? Zadaję sobie takie pytania, ponieważ inaczej nie jestem sobie w stanie wytłumaczyć tego, jak można było do tej powodzi doprowadzić, gdy mnóstwo informacji do Polaków docierało i nie potrafię sobie inaczej wytłumaczyć tego, że podkreślę raz jeszcze, żołnierze zawodowi nie angażują się masowo w akcję pomocową przed zalaniem konkretnego miasta. To powinny być całe jednostki, które teraz nie angażują się w jakieś strzelania, szkolenia czy ćwiczenia na poligonach, ale powinni być wszyscy zaangażowani w akcję pomocową, zwłaszcza z tych jednostek związanych z terenów, które mogą być zalane. Nie jestem sobie, powinny być zaangażowane w ochronę miast. Nie jestem sobie tego w stanie w inny sposób wytłumaczyć.
No, coś się dzieje, coś się kroi, w coś jesteśmy wrzucani. Mam jeszcze kilka innych informacji, których specjalnie nie chcę zdradzać, ponieważ może to
No, ktoś nachalnie dzwoni do Jacka, który używa w tym momencie telefonu. Dobra, jesteś z powrotem, proszę bardzo.
tak, źródło informowania, natomiast wygląda to naprawdę nieciekawie. Ja jestem daleki od tego, żeby siać defetyzm, żeby siać pesymizm. Zawsze staram się patrzeć pozytywnie, ale wygląda to co najmniej dziwnie. Najpierw był COVID, było branie ludzi za twarze, wiązanie pętli u szyi, a następnie wojna ukraińsko-rosyjska, gdzie Putin zakończył tę pandemię, też destabilizacja nas gospodarczo, finansowo, równocześnie zmiana struktury etnicznej w Polsce. No, są jakieś silne działania mające na celu destrukcję państwa, które jeszcze 20 lat temu wyglądało zupełnie inaczej.
Jacku, dziękuję Ci serdecznie za tę rozmowę. Jacek Międlar w prawo.pl.
Dziękuję.
Ja dziękuję Wam za to, że jesteście, że wspieracie. Zachęcam do tego bardzo gorąco. Zapraszam do wsparcia. W linku, w opisie tego materiału jest link do zbiórki na Anię Martynowską i na Lądek Zdrój. Zapraszam serdecznie. Bardzo dziękuję wszystkim wpłacającym. Przeszło to moje najwszersze, najśmielsze, śmielsze oczekiwania, przepraszam. Bardzo Wam dziękuję, ale pamiętajcie, pomagamy Polakom, ludziom, którzy zostali zostawieni, moim zdaniem, tak jak Jacek mówił, przez władzę. Zachęcam, jeśli ktoś chce mi postawić kawę, może to zrobić. Zachęcam do tego bardzo gorąco. Lajkujemy, udostępniamy, powielamy ten materiał, gdzie tylko się da. Jacek powiedział bardzo mocne słowa, ale prawdziwe, bo zostawiono nas na pastwę losu. Zresztą przeciwko temu, czy też przed tym ostrzegaliśmy. Mówił o tym Jacek, mówiłem ja, wielu innych niezależnych dziennikarzy, więc lajkujemy, udostępniamy, gdzie tylko się da, kochani. Widzimy się w kolejnym programie. Do zobaczenia, do widzenia.